Po pierwszej połowie gdzieś nie najlepszej w naszym wykonaniu, druga połowa już była zdecydowanie lepsza, ta gra się wyrównała i zaczęliśmy bardziej realizować plan nasz na to spotkanie. Wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Mieliśmy tutaj przeanalizowanego przeciwnika, ale wiadomo, że liczy się to, co w sieci i my ten mecz przegraliśmy, mimo że gdzieś swoje sytuacje mieliśmy. Szkoda, że bramkę straciliśmy po karnym. Czy on był, czy nie było, no ciężko mi teraz jest powiedzieć, sędzia gwiznął i z tego straciliśmy bramkę. Natomiast myślę, że z postawy drużyny mogę być dumny, szczególnie, że graliśmy z drużyną, która z pierwszej ligi spadła, ma swoje aspiracje powrotu na ten szczebel i myślę, że tutaj możemy z podniesionym czołem wracać do Elbląga.
No na pewno uważam, że w pierwszej połowie graliśmy naprawdę dobrze. Mecz powinien być zakończony już w pierwszej połowie. Płynność akcji, ciekawe akcje bocznymi sektorami, tylko zabrakło nam finalizacji. Druga połowa trochę słabsza, gra siadła i tutaj trzeba to na pewno przeanalizować. W sumie wygrana w niezłym stylu, aczkolwiek w drugiej połowie myślę, że powinniśmy grać lepiej i ten mecz rozstrzygnąć szybciej, w sensie takim, że 1-0 to zawsze jest niebezpieczny wynik i dlatego uważam, że druga bramka powinna paść. Summa summarum mecz ciężki, zespół Olimpii cofnięty na swoją połowę, cały czas graliśmy atakiem pozycyjnym i w sumie zasłużone zwycięstwo i na pewno jakiś taki chyba optymizm przed następnymi meczami.